A, dzień dobry, kogo ja widzę? Dzielnicowy chciał się dowiedzieć, czy pan dobrowolnie się zgłosi na odwyk, czy mają pana doprowadzić. No, żal mi pana. No, sam lubię popić.
Mogą mnie nadmuchać. Ten cały odwyk to lipa. Wuj mojej żony 8 razy był na odwyku, no i co? Ile oni tam wody wypiją? Wiem, bo mu sam przynosiłem.
Tak jest, tak było dawniej, panie Balcerek. Jak brali na antabus albo na esperat. Ale teraz zanikiem pamięci leczą. Uśpią pana, igłę wbiją, jak pan się obudzisz, to nic pan nie pamięta.
Bajery.
Dobra, dobra, a Znachora pan widział taki film?
Widziałem, no i co?
No i pamięta pan tego artystę? No też uśpili, tak? I co? Jak się obudził, to nic nie pamiętał.
No i co to da?
A dada, kochany. Gdzie pan mieszka, jak pan się nazywa, to panu powiedzą. Ale w tym śnie to panu wmówią, że tak, wody pan nie lubi, że to jest ohyda. Jak pan się obudzisz, panie, to jak pan zobaczy te pół litra, to tak panom zaczną trząść, panie. Jak pan zacznie się denerwować, panie, wszystko tłuc, panie. No i co? I życie zmarnowane.
Faktycznie.
No.
No i co robić?
Ja to nawet mógłbym panu pomóc, wie pan, ja mam dojścia.
Naprawdę?
Tak, ale ja tego nie zrobię. No bo niby dlaczego tak? W żadnej akcji społecznej pan nie brał udziału. W żadnej, proszę pana, inicjatywie mieszkania.
Panie Anioł, to ja już wezmę i w tej społecznej, i w tej użytkowej. Ja nawet mogę w tym kabarecie, no. Jak Boga kocham, ja znam takie różne, na przykład jak jechał Polak, Ruski, Niemiec, o. Albo o rabinie i kozie znam też.
Dobra jest. Masz pan ten papier?
Mam.
Daj pan. Idź pan. Piękne, piękne. Karane są. No. Trzymaj. Widzisz? I nawet tego balcerka złamałem.